Dlaczego więcej mężczyzn popełnia S? Mężczyźni cierpią, ale często nie mówią o tym nikomu. I kiedy w końcu nie dają rady, jest już za późno. Niektórzy odchodzą, zanim wypowiedzą choć jedno zdanie o swoim bólu, a wszyscy mówią, przecież on był po prostu cichy. Czas o tym porozmawiać. Biologia. Różnice i wpływ na decyzje kryzysowe. To nie tylko kwestia wychowania, to też kwestia biologii. Kobiety mają wyższy poziom oksytocyny i estrogenów, które sprzyjają łączeniu się, szukaniu wsparcia, regulacji emocjonalnej. Mężczyźni zaś mają więcej testosteronu, który wiąże się z impulsywnością, obniżonym lękiem przed ryzykiem oraz reakcją typu działaj, a nie gadaj. W kryzysie kobieta często myśli, jak wyjść, a mężczyzna jak to zakończyć. Schematy myślowe mężczyzn i kobiet. Kobieta myśli, potrzebuje kogoś, a mężczyzna nie chce być ciężarem. Kobieta musi przetrwać dla dzieci i dla bliskich, a mężczyzna myśli, nikt mnie nie potrzebuje. To nie znaczy, że mężczyźni bardziej chcą odejść. Oni po prostu rzadziej uczą się, jak mówić o tym, co ich boli. Społeczne stereotypy i presja bycia silnym. Społeczeństwo mówi im: nie płacz, nie marudź, bądź twardy, bądź sigma i nie szukaj wsparcia, sam sobie poradzisz, jak prawdziwy mężczyzna. Ale w środku to tylko samotność i milczenie. A kiedy milczysz wystarczająco długo, twoje emocje zaczynają krzyczeć do środka. Uwaga, każde cierpienie jest ważne. Nie mówię, że męskie cierpienie jest ważniejsze. Każde cierpienie jest ważne. Każdy człowiek w kryzysie zasługuje na pomoc. Ale statystyki nie kłamią. Na każdą kobietę, która popełniła S, przypada 4 mężczyzn, którzy zrobili to samo. Jeśli jesteś mężczyzną i cierpisz, masz prawo mówić. Nie jesteś mniej wartościowy, jeśli płaczesz. Nie jesteś słaby, jeśli szukasz pomocy. To, że teraz nie widzisz wyjścia, nie znaczy, że go nie ma. To tylko znaczy, że twój umysł jest zmęczony, a zmęczony umysł kłamie. Proszę cię, nie znikaj, nie wyciszaj się, nie odchodź. Masz prawo zostać. Pamiętajcie też o tym, że to są ogólne różnice między mężczyznami a kobietami, ale nie każda kobieta szuka pomocy i nie każdy mężczyzna milczy. Każdy przypadek to osobna historia. Czasem kobieta może działać impulsywnie i agresywnie, jak w typowym męskim schemacie, a czasem mężczyzna czuje głęboko, szuka wsparcia i mówi głośno o emocjach. Ten film opiera się na statystykach i tendencjach, ale nie odbiera nikomu prawa do bycia wyjątkiem. Tu po prostu chodzi o ból, który zbyt długo był tłumiony. To wszystko ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.